Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Jest czwartek, kiedy puszczam ten film, ale tak jak mówiłem wczoraj, z racji tego, że mamy masę, masę ciekawych nowości, no to to będzie miało wyższy priorytet, a później sobie zrobimy jakieś archiwalne zestawy. No i rozpoczniemy może od seciku 4+. LEGO City, terenówka ratowników dzikich zwierząt. No już trochę narzekałem na te nazwy, ale nie nazwy są najważniejsze, tylko lew i lwiątko, przynajmniej według mnie. Trzy minifigurki, 157 klocków, cena katalogowa to 200 zł bez grosza. No wiemy, jak to wygląda w przypadku tych serii przeznaczonych dla najmłodszych, no i kiedy mamy jakieś nowe odlewy zwierząt. Jeżeli nie musicie, to się nie śpieszcie, te zestawy w czerwcu już wejdą do takiej szerszej dystrybucji i chociażby na al.to to będzie dużo, dużo tańsze. A tak na marginesie, to do końca maja macie darmową przesyłkę, obojętnie jakiej wielkości są zestawy, obojętnie ile ich tam sobie kupicie, to z okazji Dnia Dziecka. Mowa oczywiście o maju 2021. Dobra, koniec tych reklamówek, otwórzmy, zobaczmy, zbudujmy, no bo ja się już nie mogę doczekać. No dobra, tutaj widzę, że mamy z ciekawszych minifigurek Jessica Sharp, nie żadną Jessica Albę. No i ważna informacja, te rzeczy, które tutaj mamy, one tak naprawdę nie pływają. Okej, dostajmy się do środka, ale może najpierw jeszcze tutaj zerknijmy. Coś, co mi się podoba w tych zestawach 4+, to fakt, że obracamy i mamy wszystkie elementy ładnie wyszczególnione. No będzie dużo akcesoriów, pewnie do pielęgnacji tych dzikich zwierząt, ale czy dzikie zwierzęta tego potrzebują? Nie jestem przekonany. Tak jak już mówiłem, najlepsze dla nich jest to, żeby nie wycinać lasów. Wiecie, tam jakieś zwierzyny. Nie, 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 wyrzynać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tak się przez chwilę tutaj zawiesiłem, bo to zawsze w przypadku otwarcia jest co oglądać i mamy tutaj trzy książeczki. Akceptuję to, no bo jest to zestaw przeznaczony mimo wszystko dla młodszego odbiorcy. No i jeszcze tutaj z ciekawszych rzeczy oczywiście coś, na co trzeba uważać, bo to jest najcenniejszy tutaj klocek, a mianowicie lew. Widzę też, że to jest tak spakowane nie w jakiś osobny worek. No to wiecie co, to zróbmy już w ten sposób. Oczywiście zaraz to jeszcze będziemy oglądać, ale takie pierwsze wrażenie. Jest dobrze, przydałoby się trochę więcej nadruków, jakiejś sierści, czegoś takiego, ale jest chyba całkiem, całkiem nieźle. No nie wiem, jak to wygląda w przyrodzie. Chyba lwy są trochę większe od lwic, a wydaje mi się, że to jest no całkiem, całkiem podobne. Ale jeszcze sobie chyba na tym odcinku porównamy. Dużo skał, jeżeli budujecie takie konstrukcje i nie przerażają was takie, <laughs> powiedzmy, brzydkie, olbrzymie elementy, no to będzie ok.
Dobra, taka zielona płytka. Zresztą chyba niepotrzebnie to analizujemy w tym momencie, bo zaraz przecież będziecie widzieć speedbuild, no i zbudowany zestaw. O, na plus oczywiście, że nie ma żadnych naklejek. No dobra, lwa kładę ostrożnie, bo to jest najlepszy element tego zestawu, który mnie tutaj przekonał. No i zapraszam na ciąg dalszy tego filmu. No dobra, zestaw zbudowany i moje pierwsze wrażenie jest całkiem, całkiem dobre. Tutaj świetną robotę wykonały te oto niewielkie drzewka. Wydaje mi się, że to mogą być takie małe akacje. Mamy dwie groty, mamy fragment zarysowanej rzeczki. Niestety jakbyśmy to obrócili, no to tam pojawiają się jakieś pomarańczowe płytki. Po co to? No ja rozumiem, że to jest zestaw 4+, muszą być różne kolory, ale jednak wygląda to średnio. Oczywiście ten pojazd jest trochę mydelniczkowaty, <laughs> za chwilę to jeszcze omówimy. I jedną taką dużą, istotną pretensję mam, a mianowicie w instrukcji zobaczcie, jak to zostało wszystko rozpisane. No chyba dzieciak nie potrzebuje takiej informacji, żeby wziąć do ręki właśnie ten fragment i go tutaj naczepić. Nie mogłaby być tutaj taka zwykła ramka, jak w innych instrukcjach? No przecież nie ogłupiajmy tych dzieciaków, o to właśnie chodzi, żeby trochę być bystrym, zobaczyć, co tam dobudować, a tutaj zobaczcie, ile to zajmuje miejsca, ile marnotrawimy papieru. No trochę słabo. Ja myślę, że te strony z rękoma, one są niepotrzebne, ale być może to jest takie gadanie prawie 30-latka. <laughs> No nic, omówmy to sobie wszystko bardziej szczegółowo, no i przyjrzyjmy się jeszcze dokładniej temu lwu. Drodzy widzowie, ja bardzo dobrze wiem, dlaczego dzisiaj weszliście na mój kanał, no i kliknęliście ten film. Chcecie się przekonać, jak wyglądają nowe zwierzęta, no i musimy to oblukać. Wyciągnąłem wszystkie 5 sztuk, to znaczy to już chyba nie jest zwierzę, jakaś padlina, ewentualnie upieczone udko kurczaka.
No wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy natomiast rybę i ona już może być żywa na naszych makietach. Podobają mi się błękitne okazy, jak najbardziej wygląda to fajnie. No ale przejdźmy już do tych najciekawszych zwierzaków. Tutaj nie wiem, czy to jest wąż jadowity, czy jakiś dusiciel. W każdym razie odlew dobrze kojarzymy. To jest Nagini, no ale Nagini nie miała takich oto ciapek brązowych, jakiegoś takiego fajnego umaszczenia łusek i to jest jak najbardziej fenomenalne. W ogóle ten wąż jest świetnie zrobiony, bo on idealnie też na płytkach leży, więc tutaj nie ma absolutnie żadnego problemu, żeby wykorzystać ten element. No ale słuchajcie, król lew. <laughs> Tak, tak, to jest gwiazda tego zestawu i niestety, jak sobie to porównałem do samicy, no to cielsko jest identyczne, a przecież jednak samce są bardziej masywne. Trochę szkoda. Jeżeli chodzi o grzywę, świetnie, tutaj mamy nos, oczy, ślepia, uszy, wszystko się zgadza, no i te lwy potrafią stanąć dęba i gdzieś tam w górę spojrzeć. Jest jak najbardziej ok, tak jak mówiłem, no trochę może jakichś detali tu by się przydało, ale wtedy różniłoby się to od samicy, więc może dobrze, że zbyt mocno nie kombinowali. No i lwiątko, jakby takie odlewy zwierzaków były w LEGO Friends, to jak najbardziej ja bym je zbierał, bo tutaj nie mamy żadnych dziwactw w stylu jakiejś rzęsy czy coś, to po prostu wygląda dobrze. I żeby go sobie naczepić, no to potrzebujemy jakiejś płytki z dwoma studami. Oczywiście takie małe zwierzaki to się nie ruszają, no ale wygląda to przepotężnie, przekonkretnie, no i na makiety super, naprawdę. To może jeszcze dorzućmy tutaj z innego zestawu taką oto samicę. No i jest mała rodzina, chociaż pewnie przydałoby się trochę więcej tych samic, no bo przypomnę, że lwy to żyją w takich zorganizowanych grupach socjalnych. Akcja tego zestawu prawdopodobnie rozgrywa się gdzieś tam na obrzeżach sawanny, bo jest tutaj bardzo zielono. No i tutaj podoba mi się wykorzystanie tych soczyście zielonych płytek konstrukcyjnych. Jak najbardziej fajnie to się prezentuje, no ale tutaj z tej strony aż by się prosiło o dodatkową roślinność. Jeżeli nie przeszkadzają Wam takie symetryczne groty, no to będziecie zadowoleni, chociaż umówmy się, w przyrodzie rzadko kiedy to występuje. No i te struktury skalne, one zostały zbudowane przy pomocy naprawdę dużych elementów. No taki to już urok tych zestawów dla najmłodszych. Podoba mi się możliwość wpełznięcia tego węża tutaj na górę, no i z tej strony byłoby gniazdo, a z tej chyba jakieś pozostałości po ostatniej uczcie. No i największa funkcja bawialna to możliwość zrzucenia tej kładki, no i wtedy ratownicy są potrzebni, bo takie małe lwiątko mogłoby się utopić, więc może zakończmy tą scenkę. No i tutaj jest mini obozowisko. Fajnie to się prezentuje, jest ognisko, no trochę tylko szkoda, że nie wykorzystano jakichś elementów bardziej takich zaawansowanych, co by zrobić ciekawie wyglądający grill, bo w ten sposób wygląda to średnio. Muszę Wam jeszcze pokazać, co znajduje się w tej skrzyni. Ano mianowicie aparat fotograficzny, lornetka, krótkofalówka, czyli takie abecadło podróżnika, a właściwie awanturnika, kogoś, kto chce ratować dzikie bestie. Ale jak już wielokrotnie mówiłem, czy to jest konieczne, nie wiem. No wygląda to ok, Jeszcze raz Wam to pokażę od tyłu. Tamte skałki prezentują się nieco gorzej, no ale też w gruncie rzeczy nie jest tak najgorzej. Jak na zestaw tego typu, myślę, że to daje radę. Ważnym elementem tego zestawu są również pojazdy, więc musimy się im przyjrzeć. No i powiem Wam szczerze, ten oto skuter wodny to nie będzie moim ulubieńcem. Jakoś dziwnie to jest nienaturalnie ścięte. Tutaj wystaje jakiś bolec, nie wiem, co to ma symbolizować. Albo montujemy turbinę, albo nic i wyobrażamy sobie, że takie elementy są pod wodą. No tutaj okej, mamy jakiś ster, jakiś nadruk. U mnie to po prostu pójdzie pod elementy, bo nie mam po co tego trzymać. Co innego, jeżeli chodzi o terenówkę. No ona może jest taka dosyć kanciasta, dosyć duża, dosyć rozbudowana i nie pasuje chociażby, nie wiem, do takiej <laughs> limuzyny, którą ostatnio pokazywałem. Jest wtedy dziwacznie, naprawdę, to nie powinno być aż tak duże, no ale wiemy, że to wszystko zostało zbudowane na tym podwoziu charakterystycznym dla zestawów dla najmłodszych. No i może wyciągnijmy sobie tutaj te kontenery. W środku będziemy mieli przydatne akcesoria, czyli butelkę, czyli kość, jakąś szczotkę. No i podoba mi się, że dostajemy dwa takie ciemne pojemniki, a oprócz tego tutaj możemy sobie jeszcze rozwinąć ten oto łańcuch. No nie jest to jakoś bardzo wygodne, ale cieszę się, że nie dali nam tej linki, bo to tutaj w zestawie dla najmłodszych średnio by wypaliło, a tak łatwo to zamontować i coś tam sobie można pociągnąć. Tutaj zobaczcie, też można podczepić jakiś taki drążek, patyczek, nie wiem, jak chcecie budować jakieś scenki, jak najbardziej to się może przydać. Na przodzie maska, świetnie, tutaj te rzeczy też wyglądają bardzo topornie, no ale nie jest źle, no ten pojazd jest taki typowy dla zestawów 4+ i nie będę się czepiał na przykład braku otwieranych drzwi. Bardzo lubię razem z Wami rozpoczynać zbieranie nowej serii albo chociażby podserii LEGO City, no bo wtedy te stroje są nieco inne. No i tutaj na pewno na plus nadruki kieszeni na nogach. Z tyłu to jest najbardziej charakterystyczne, no bo mamy taki napis Rescue i łapę dużego kota, prawdopodobnie lwa. Ten tutaj gość też wygląda nieźle, <laughs> trzyma taką parówę, ma jakąś przewiązaną linę, jakieś sprzączki, no i z tyłu też jest to charakterystyczne pod logówką Rescue. Okej, ale powiem Wam szczerze, całkiem niedawno to była inna seria LEGO City, która też zaglądała do dżungli, więc to wszystko jest taki ciągły, ciągły remix. Najciekawiej się prezentuje Jessica. Takiej główki, takiego torsu to ja jeszcze nie widziałem, szkoda tylko, że nie ma jakichś bardziej szczegółowych nóg. No i tutaj zobaczcie, jest jakaś torba, tutaj apaszka, jeszcze do góry jakaś chusta, to wygląda świetnie, jakby ta postać spędzała no dużo czasu w łączności z przyrodą, z naturą. Jak najbardziej dobry motyw, trochę tylko szkoda, że ta laska to jest ten sam element co w przypadku pastereczki z LEGO Toy Story. No nie, ten kolor tutaj nie pasuje, jakoś tak dziwnie się wyróżnia, to powinno być albo brązowe, albo piaskowe.
No nie wiem, jakoś mnie to nie przekonuje, ale to jest właściwie jedyny minus, jeżeli chodzi o tą postać. Niestety one nie mają, te postacie, żadnych alternatywnych grymasów, bo tutaj czapka, tutaj to nie jest zasłonięte, no ale ta pani mogłaby coś mieć. Nie wiem, dlaczego nie ma. Chyba nie odkryję tutaj Ameryki, jeżeli powiem, że ten zestaw kupuje się przede wszystkim ze względu na zwierzaki, no a już szczególnie ze względu na tego oto lwa. Pięknie się prezentuje, taki oto mięsożerny ssak lądowy, on potrafi ważyć nawet 250 kg, no i mierzyć ponad 3 metry, więc tutaj nie ma to tamto. Jeżeli będziecie go widzieć w naturalnym środowisku, to trzeba po prostu uciekać. Jeżeli chodzi o ten teren, wydaje mi się, że szybko o nim zapomnę, pójdzie to pod elementy, pojazdy prezentują się też raczej średniawo, no a minifigurki są poprawne, nic więcej. No i w związku z tym, mimo że ja tym zestawem się jaram i go polecam, bo to jest najtańsza metoda na lwa, to jednak ta moja ocena, ona nie będzie wyższa niż 7,5 na 10, a to i tak dlatego, że dostajemy tutaj te fantastyczne zwierzęta. No niestety, jako taki rzetelny recenzent muszę właśnie w ten sposób ocenić ten secik. Piszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, no i do zobaczenia w kolejnych dniach, a tych zwierzaków będzie dużo.